Moi drodzy, obiecałem pokazać Wam, co się dzieje ze sprawdzianami, które dzieci nam wysyłają za pomocą formularza Google. Tutaj mamy ten sam formularz, czyli ten sam sprawdzian, który wcześniej ułożyliśmy. O, pamiętacie? To są te pytania. E, tak jak mówiłem, tu są pytania, ale jeżeli przejdziemy sobie na zakładkę obok odpowiedzi, zobaczymy wszystkie odpowiedzi odesłane. Jak widzimy, dwie osoby odesłały nam e, swoje odpowiedzi. Tu mamy punkty, ale te odpowiedzi są sprawdzone tylko częściowo, bo były tam pytania otwarte. Możemy sobie obejrzeć pytanie po pytaniu, jak wyglądały te odpowiedzi. Eee, na przykład, tu były pytanie numer dwa. O pierwsze było nazwisko, w którym roku była bitwa pod Grunwaldem i możemy obejrzeć. Proszę. Była jedna odpowiedź prawidłowa, jedna odpowiedź błędna. Eee, bardziej nam się przyda oglądanie pojedynczo, czyli test po teście. I widzimy tutaj pierwszy test. Napisał go e, Jurek Ogórek. zero punktów za zadanie numer jeden, czyli w którym roku była bitwa pod Grunwaldem. E, mamy komentarz, który wcześniej umieściliśmy, który na przyszłość już dzieciakowi wytłumaczy. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery, za późno, bo już krzyżaków niestety nie było w tej okolicy. E, tutaj mamy dobrą odpowiedź i automatycznie mamy zaliczone punkty. Następne. Opis bohatera przeczytanej lektury. Mamy tutaj opis i teraz od nas zależy dopiero, ile damy punktów. Więc najeżdżamy sobie tutaj i dajemy, powiedzmy, hmm, za taki opis dwa punkty. Lećmy dalej. Ups, coś nam przeskoczyło. Nic nie szkodzi. Oceniliśmy. Pytanie otwarte. Mamy pytanie, e, które było w takiej tabelce. Widzicie, że to też zależy od nas. System nam ocenił, że tu mamy poprawne, e, ponieważ przy ptakach powinny być dwie odpowiedzi zaznaczone. Domyślnie mamy podane zero punktów, ale jeśli chcemy, możemy dać za to punkt jeden, bo jedna odpowiedź była poprawna, skrzydła, drugiej nie było. Ryby, mamy skrzela, nie mamy składania jaj, więc system nam potraktował to jako odpowiedź błędną za dwa punkty i dał zero, ale czemu nie? Możemy dać jeden. Możemy też oczywiście zostawić zero. Eee, tutaj nam podpowiada, jakie odpowiedzi były poprawne. No i ostatnie pytanie, mamy zaliczone. Super. Eee, zobaczymy sobie jeszcze inny test.
To był test Jurka Ogórka. A teraz drugi test, który nam nadesłał kto? Yy, zaraz, zaraz, zaraz. Tu musimy sobie zapisz. Jeżeli mamy coś takiego, to zapisujemy. System nam automatycznie wszystko nagrywa. Ale jeżeli za szybko, zaraz po nagraniu yy, dokonamy jakiejś zmiany, ona nie zostanie zapisana, prosi nas o zapisanie. Kolejny. Widzimy. Domyślnie ma osiem punktów na szesnaście, ale to nie wszystko, bo były pytania otwarte. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. Marek Zegarek do nas napisał. Bitwa pod Grunwaldem. Dobrze. I otrzymał naszą, nasz komentarz, który wcześniej umieściliśmy. Brawo, Marku. Które ze zwierząt to ssaki? Podobna sytuacja jak wtedy. Czyli zaznaczył jedną odpowiedź niewłaściwą. Domyślnie system dał mu zero punktów. My możemy dać mu na przykład trzy punkty za poprawne, odjąć jeden za niewłaściwą, dajmy mu za to zadanie dwa punkty na trzy. E, poprawna odpowiedź, goryl, słoń, wieloryb. Widzimy, jaka jest poprawna, nie da się pomylić. E, opis bohatera. Tutaj już widzimy, że opis ma jakieś ręce i nogi. Dajmy chłopakowi cztery punkty. Dopasuj. Wszystko dobrze, brawo. Tu też wszystko dobrze. Zapiszemy to sobie. Mamy dwa testy sprawdzone. I co teraz? Możemy to na przykład utwórz nowy arkusz. Utworzyć arkusz kalkulacyjny sobie, w którym to arkuszu będziemy mieli wszystkie, e, wszystko to, co nam jest potrzebne. Mamy datę, kiedy wysłano, yy, wysłano ten test. Mamy wynik, imię, nazwisko oczywiście i wszystkie odpowiedzi na, yy, na pytania. Więc gdyby się okazało, że któryś rodzic zażyczyłby sobie e, wglądu w odpowiedzi dziecka, nie ma problemu, kopiujemy, e, kopiujemy rząd z arkusza kalkulacyjnego, wysyłamy takim rodzicom, wszystko jest jasne. Wiemy, za co punkty i ile punktów. Także nie ma żadnych problemów. Jeszcze chciałbym Wam pokazać tylko jedną rzecz. Tu jest test, który jest w trakcie robienia. E, niejaki Brian De Palma e, właśnie go robi. E, Brian ma trochę problemów, Z zadaniem otwartym, czyli opisem. Wcześniej zaznaczyliśmy sobie taką opcję, nie wiem, czy pamiętacie w poprzednim filmiku, że musi być minimum sto znaków. No, Brian napisał coś tam i chciał przejść dalej. System mu mówi: nie, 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 chłopaku, sto znaków. I teraz Brian nie ma wyjścia, musi tak długo się męczyć, aż te sto znaków w jego tekście się znajdzie. Eee, czasem jadał też ziemniaki. No, Brian się skupia, widzę tutaj na obyczajach e, bohatera. Mm. Minął skar. O, zniknął nam y, czerwony komunikat o minimalnej liczbie znaków. Możemy przechodzić dalej. Kolejny błąd, jaki popełnił nasz Brianek, to pytanie wymaga co najmniej jednej odpowiedzi w każdym wierszu. O ptakach nic. No dobrze, ptaki, pewnie skrzydła. Ryby nic. Spróbujmy. Może ma skrzela. Co dalej? Znów. Uczeń nie udzielił, od... Uczeń nie udzielił odpowiedzi. System mówi: wracaj, chłopie, do roboty, wybierz coś, nie zostawiaj. Bardzo fajne narzędzie, bo uczy dzieciaków, uczy dzieciaki mm, podejmowania próby, nawet jeżeli nie dają rady, bo a nuż uda im się zdobyć punkt. Lepsze jeden niż zero, prawda? Wszystko mamy? Sprawdźmy. Mm, wydaje się, że tak. I teraz e, uczeń klika na prześlij. Może sobie kliknąć na pokaż wynik, ale oczywiście w takim przypadku jak mamy tutaj, czyli e, pytań otwartych, ten wynik nie będzie wi- całkiem wiarygodny. Pokażę mu tylko jakby wynik przed sprawdzeniem przez nauczyciela. Tutaj miał zero i znów mamy komentarz. Dlaczego zero, tak? Tutaj zero, ale do, otrzymujemy od razu odpo- odpowiedzi poprawne. Więc już dziecko się nauczy Może trochę. Tutaj nie ma jeszcze punktów. Niech poczeka, może będą. zero, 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 zero. Dziecko się stresuje, ale jak do-, dostanie od nas, a my tutaj sobie wracamy przecież na... Yy, o! Trzy odpowiedzi. Wiemy, że ktoś do nas napisał. To na pewno nasz Brianek. Sprawdzamy jego. Yy, tak, Brian. Napisał Brian. System policzył mu tutaj zero. Eee, które ze zwierząt to ssaki? No, przykro nam, to nie jest odpowiedź, która ma jakikolwiek sens. Ech, coś tutaj napisał. Dajmy mu dwa punkty. Zapisz. Warto. O, zjechało nam do góry. Nic nie szkodzi. I lecimy dalej, bo tam jeszcze były jakieś pytania. Może jakieś punkty się trafią. Hmm. No tak. Ptaki. Oczywiście ssaki skrzydeł nie mają, więc zero. Ptaki. Dał skrzydła. Nic nie dało składaniu jaj, ale jeden punkt na dwa już dostanie. Rybki, skrzela. Jak najbardziej. Zapomniał, że ikra. No trudno. Niemniej dwa punkty uczeń otrzymał. Mamy tutaj znów poprawne odpowiedzi, jak powinny wyglądać. Czyli od razu mamy klucz. Co to znaczy boring? Poprawna odpowiedź, nudny. Hmm. Zapisz. I co się dzieje teraz w naszym formularzu? Sprawdźmy. Bach. W naszym formularzu automatycznie pojawił się kolejny uczeń oraz jego odpowiedzi, więc możemy to, gdyby mama Briana albo tata zadzwonił i powiedział, że jesteśmy niesprawiedliwi, wysyłamy mu odpowiedzi Briana. Mama albo tata sprawdza, czy są poprawne. I to tyle. Aha, jeszcze jedna rzecz. Yy, jeszcze jedna rzecz. Możemy to sobie na przykład wydrukować. E, możemy również, mm, możemy również, możemy, możemy zrobić tak, że y, zmienić tutaj w ustawieniach opcji testy, zamiast natychmiast wysyłać do ucznia y, jego punkty, szczególnie kiedy się y, trafi taka sytuacja, że mamy dużo tych pytań otwartych, zrobić opcję później. Wymaga to zbierania adresów e-mail, także uczniowie powinni mieć swojego maila, żeby z nami się komunikować. I wydaje mi się, że najważniejsze mamy. Thank you very much. Bawcie się dobrze.